Trzeci ogólnopolski turniej Pokemon, z którego mam zaszczyt prowadzić dla Was relacje. Dzień dobry, z tej strony Dominik i zapraszam Was na ogólnopolski turniej Pokemon Kraków 2022, który odbędzie się w ShopGraczu. Sponsorem kanału jest PokeWave, internetowy sklep z kartami Pokemon ze specjalną ofertą dla widzów kanału. Link w opisie. Dzień dobry, z nami jest Kamil Sokołowski, organizator, właściciel sklepu ShopGracz. Słowo od Ciebie chciałem Cię poprosić. Co się będzie działo dzisiaj, jutro, pojutrze? Jak to będzie wyglądało wszystko?
Dzisiaj się bawimy. Dzisiaj mamy rozgrzewkę. Dzisiaj najpierw dwa formaty zabawowe bardziej, czyli ten starszy z dawniejszych formatów od Sun and Moona do Lost Thunder, tak? Dokładnie. Plus Build and Battle, czyli generalnie taki draftowy, jedyny możliwy draftowy format w Pokemonach. Szybkie rozgrywki, miło, przyjemnie, zapoznajemy się, robimy taki biforek, a jutro przechodzimy do main eventu, w którym no, będziemy walczyli o najważniejsze laury.
Masz jakieś przewidywania co do zwycięzcy? Kojarzysz w ogóle graczy z Pokemonów?
Wiesz co, cóż, ja będę stawiał na krakowskich graczy. Jeżeli tytuł wróci do Krakowa i zdobędzie go Adrian Pałetko, to będzie po prostu miło. Myślę, że jemu też na tym mocno zależy, więc będę trzymał za niego kciuki tym razem.
O, jest w moim fantasy drafcie, także ja w sumie też jemu to życzę. Powiedz mi proszę, jak wygląda kadra sędziowska? Muszę o to zapytać, bo słyszałem, że tam jest troszeczkę słabo.
Wiesz co, pierwotnie mieliśmy mieć jednego doświadczonego sędziego, który ze względu na pracę musiał niestety w ostatniej chwili zrezygnować tak naprawdę. Dlatego mamy trzech świeżych sędziów, mamy jednego doświadczonego gracza, który też ma, wszyscy mają generalnie skończone tytuły na Pokemonach, więc generalnie mają zrobione egzaminy, czyli w teorii, w praktyce też są. Natomiast doświadczenia z dużymi turniejami nie mają. Najbardziej doświadczony jest niestety Dylan. Trudno. Ale myślę, że sobie poradził chłopak jakoś generalnie. Mamy 5 osób, ja też pomagałem, ja też mam wszystkie i organizatorskie, i sędziowskie tytuły. Nie wiem, czy jestem do końca na bieżąco z wszystkimi zasadami, więc raczej będę uzupełniał chłopaków, ale mam nadzieję, że generalnie gracze wykażą się tutaj raczej znajomością zasad i tych spornych sytuacji nie będzie na tyle dużo, żeby to stanowiło jakiś problem w organizacji całej.
Powiedz mi, czego ja teraz mogę tobie życzyć, jeśli chodzi o następne dni?
Żeby stream się nie wykrzaczył, bo mam nadzieję, że internet podziała, żebyś nam się nic nie wykrzaczyło po drodze i żeby po prostu turniej przyszedł gładko, miło i przyjemnie, wszyscy byli zadowoleni, żeby ostateczny finał był taki, jak cała organizacja do tej pory. Czyli skuteczny.
I tego ci życzę. Dziękuję bardzo za słowo.
Dzięki. Dzięki wielkie.
Tu jest youtuber.
Tak się patrzę się, weź od niego ten statyw na chwilę.
Ja mam swój, ale nie chcę się go wyciągać. Ja jestem nieprofesjonalnym youtuberem. I Wojtek Cejrowski przyszedł na turniej. Proszę bardzo. <laughs>
Wygrywam matę.
Pokaż się. No zobacz, jak ty wyglądasz, stary. Młody Cejrowski jeszcze w formie.
Ja ci powiem, wyjdę stąd z matą Build and Battle Mistrz. I zobaczymy, jak się to zestarzeje.
A od kogo kupisz? <laughs> Myślę, że nie będą chcieli ci sprzedać.
Ja myślę, że nie będą mieli wyboru.
Gracze SM Lota wynieśli stąd.
Do gułagu ich
Tyle ludzi będzie grało SM Lota, patrzcie. Cejrowski. Tu jest Bill and Battle, tak powiedziałem. Tu jest Poznań, tu są inni ludzie i tu też są ludzie, którzy będą grali Build and Battle'a.
Ja nawet nie znam zasad dokładnie tej gry tutaj. Więc tutaj to będzie totalne.
40 kart w deku i dostajesz jakby zestaw, który musisz wybrać sobie.
Jest zbliżonko na Alexa Opena.
I 4 prize cardy.
Jak się ładnie przywitał.
Organizator. Warning.
Ja ci dam.
<laughs> Ty już mi dałeś.
Dobra, ja poświęcę boksa. Ten, kto go będzie mieć, to wygra.
Nie.
No, a Dylan takiego gra kozaka, nie, ale tak naprawdę to się wstydzi. <laughs> Zrób UW.
Nie.
Tak.
Właśnie, mamy specjalny prezent dla ciebie, widzisz. Dobrze, że jesteś. Dla mnie? No, przygotowany na dzień dobry. Co prawda jutro wszyscy dostaną takie ładne, ale ty dostajesz dzisiaj jako pierwszy. Na pamiątkę.
Wzruszył się, wzruszył się, będzie płakał.
Dobry.
Musisz sobie teraz przykleić, musisz sobie ten, zagrawkować, bo ja już mam to nagrywane.
Przestań.
Jaki Patryk Piątek.
To jest tak intens. Nie spodziewałem się.
Tak?
Jest człowiek z nagrodami, jest człowiek...
Jest, no, jest on.
Nagrody i będzie przekazanie.
Kumam, no jest, będzie przekazanie.
No i teraz tak.
I się nagrywa wszystko.
No i się wypiął.
To się wszystko kameruje.
Krzysztof Fryca.
Krzysztof Fryca!
Olgo, chodź, chodź.
Wow, brawo!
Brawo!
Brawo! Idzie.
Dwa boosterki w tym cudownym turnieju.
Brawo, brawo, brawo.
Jak się z tym czujesz?
Tu jest kamera.
Tu jest kamera. Dobra.
Krystian Kornacki, tak?
Dobra. Brawo!
Proszę,
Dwa słowa do kamery.
Jestem zaszczycony.
Dobra. <laughs> Mamy to.
Brawo, Hubert! Brawo!
To teraz ty.
Hubert,
Czuję się świetnie.
Chcesz coś powiedzieć?
Przepraszam, Dominika.
Dobrze.
Chodźcie sobie.
Bernard.
Widzisz, on ma kompleksy, bo ma większy ten.
Tak, tak.
Nagraj kompleksy.
Dobra. Czy chcesz coś powiedzieć?
Jest świetnie.
Jest świetnie. Tu mamy kompleksy.
O, jasne, jasne.
Rozumiem, że to ty. Tak. Gratuluję.
Brawo, Cejrowski!
Tak. Panie Cejrowski, coś do kamery?
Nie bardzo.
Dobra.
To już są poważne nagrody.
Tak, które mamy top
Igora.
Top 2 już?
Tak. Dziękuję. Tutaj masz boostereczki. Tutaj są reszta od naszych sponsorów nagród.
Dziękuję.
I gratulujemy
Tu, że nie umiesz grać w karty Pokemon, dostać inną karciankę.
Pozdrawiam sponsorów. Dominik Malicki, na następnych zawodach cię pokonam.
Dobra.
Brawo!
Dawać Yu-Gi-Oh, ale...
Ja nie gram w takie rzeczy.
Nie po co? Tak? Mamy? Mamy mistrza Polski w czymś tam.
W flipaniu coinem.
Tak, tak, w otwieraniu boosterów.
Mistrz Polski w najbardziej dziwny format.
Brawo!
To jest to, co się powinno wygrywać.
Tak, tak. Pierwszy i ostatni raz mistrzem Polski jesteś.
Pokemony to dostałem puzzle.
Tak, mam.
Możesz się flexować.
Możesz się flexować.
Jest czapka inna. Będą dwie. Jest smycz.
Masz zwykłą matę jeszcze, jakby
Gorsza mata, okej.
Nie, jest lepsza.
Sprzedać za piątkę. I boosterki. Ile? Żebyś miał co okręcić.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję.
No i co, cieniasy?
Czy chcesz coś powiedzieć do kamery?
Tak, bardzo dziękuję Brzezikowi za to, że był moim trenerem.
Nie ma za co.
I kamerzystą w jednym. Bardzo dziękuję konkurencji, że przyszła.
Tak.
I tyle.
A ja dziękuję wszystkim za to, że wpadliście do nas na pre do OTP.
Wszystko było ustawione od samego początku.
Mam nadzieję, że widzimy wszystkimi jutro.
Już z hotelu, na chłodno. Udało się wygrać turniej Build and Battle. Nigdy w życiu nie wygrałem pre wcześniej, a teraz wygrałem pre. No tak naprawdę dniu zero Mistrzostw Polski. To są nagrody, 23 boostery, flex puzzle, czapka, smyczka, playmata, no i ta mata. A jutro, już dzień był pełen wrażeń, naprawdę pełen wrażeń. A jutro pierwszy dzień OTP prawdziwego turnieju. Idę UV Maxem, relacja będzie dalej, także dla Was to jest cały czas ten sam filmik. I tyle. Najmniej znaczący tytuł Mistrza Polski, jaki udało się zdobyć, ale udało się zdobyć. Pozdrawiam serdecznie. Dzień dobry. Wczoraj było jakieś plus 48 stopni w cieniu. Dzisiaj tylko plus 15 i mrzawka. Chciałem wam pokazać hotel, w którym się znajdujemy, ale najpierw spotykamy znajomą twarz, z którą się przywitamy. Dzień dobry.
Siemanko.
Chcesz coś powiedzieć?
Nie, jeszcze śpię.
Śpi, dobra. To ja idę. O, mam nawet stabilizację obrazu raz w życiu włączoną. Lwowska 1. I o 9 miały się rozpocząć zapisy, dlatego to wygląda tak, a mnie tu jeszcze nie ma w tej kolejce. Kto to powiedział? Dobrze, ten request olejemy.
Podpisał zgodę na turniej?
Ja nie podpisałem.
Nic nie podpisywałem. Potrzeba słowa od Nataku. Nagrywany zostajesz.
W tej chwili?
Tak.
Siema.
Siema.
Udało mi się drugi raz z rzędu przyjechać na OTP. Bo jak...
Gratulacje.
No, także dzisiaj gram meme deckiem, fightingowym, Lucario. Powinienem to chyba jeszcze trzymać w tajemnicy przed rozpoczęciem turnieju.
Nie, bo ten film wyjdzie za 3 dni, na przykład albo za tydzień, albo za 2 miesiące.
Okej, ale tutaj słyszą gracze. Tutaj są szpiedzy.
Co ty, oni nie umieją grać.
Popatrz na tą kolejkę. Obserwują mnie, szpiegują.
Mówisz, że wszyscy przyszli tu, żeby obserwować ciebie.
Tak, no i zauważ teraz, że jak tylko się zapiszą, albo przed zapisami, ci, którzy nie grali Transfersa w Arceusach, teraz go wkładają do talii.
To tu przyjdą i będą patrzeć. Turudum. Co tam?
Tutaj krzyżujemy statywy.
Jak zwykle masz większy sprzęt. Ja to się muszę zapisać. Zapisywałeś się?
Nie zapomniałem podpisać listy, więc i tak będę stał.
Podpisać?
No trzeba podpisać. Imię i nie i nazwisko.
No już zapisane masz.
No tak, bo dostałem
To zapraszam do kolejki. Gepir, z tradycji musi stać się zadość.
No.
Kto według ciebie wygra ogólnopolski turniej Pokemon? Patrzcie na mnie.
Rok temu trafiłem i teraz muszę znowu.
I 2 lata temu też trafiłeś.
No właśnie.
Czy naprawdę zmieniasz swój wybór?
To jest trudne zadanie, muszę przyznać.
Pierwszy raz. Wtedy byłeś pewny.
No właśnie. Wtedy na pewniaka się szło, co nie? A teraz to tak nie wiadomo.
O kurde, czasy się zmieniły.
No. No ale chyba mimo wszystko, no co, do trzech razy sztuka, tak, to Peter, no.
Peter, mamy to, dobra.
Prosta sprawa.
No pewnie, że tak. Powiedz coś fajnego.
Coś fajnego.
Dziękuję. To jest legenda angielskiej sceny, ale Polak. Polak, Matty Cash polskich Pokemonów. <laughs>
No, dokładnie.
Zobaczcie, jak człowiek potrafi konsumować hot dogi z Żabki. Bez sosu. No jedz, jedz, Jerzyk, jedz, jedz, nie wstydź się.
Jesteś co 10. uczestnikiem i dostajesz specjalnego toolkita.
60. uczestnik, dziękuję bardzo.
Co 10, ale no tak. Bo co 10 dostaje specjalnego toolkita.
I co jest w tym specjalnym więcej niż w zwykłym?
No zobaczysz, jak otworzysz.
Okej, to zaraz zrobimy opening, to jest pan Miadan. Dzień dobry. I tak się prezentuje, moi drodzy. Sala gry. O, pan Mentus. Dzień dobry, panie Mentus.
Jeśli doradzi, czy mam to napisać Wojciech Sejowski?
Cześć, Bomber Bomber. Takie coś, żebym sobie napisał imię i nazwisko. W ogóle torebkę, zwróćcie uwagę, tak wygląda ShopGracz. Pan torebka ShopGracz. I trafiłem promeczkę Pikachu. Tą, którą wam pokazywałem. Tak ona się prezentuje w prawdziwym życiu. Zaraz do albumu. Dwie naklejki.
To też zostanie przyklejone. Profesjonalny długopis do pisania rzeczy. Do tego służą długopisy. Tak, tak. Tak, tak, moi drodzy. I kubek. Chyba kubek. Wygląda jak kubek, smakuje jak kubek. To jest kubek. Ze wzorem ShopGracz i ogólnopolski turniej Pokemon 2020. Ponadto dwie krówki. Krówka z motywem ShopGraczowym i krówka z motywem OTP. I tak wszystko wygląda. Bardzo ładnie się prezentuje. Pierwsza gierka, Mirror Mew VMAXów. Moim przeciwnikiem był Filip Rudy-Zieliński, który dalej nie przeprosił Pokegema.
Oczywiście.
Jak tam gierka przebiegła, jak ci się podoba dzisiaj?
No, w sensie było ciężko, zagrałeś lepiej, to na pewno ważne rzeczy zdiskardowałem, no druga gra przebiegła bardziej na twoją korzyść znacznie. No i co, no dzięki za grę, no więcej nie mam.
Ale pierwsza była bardzo równa, nie?
No, bardziej niż na pewno druga, ale no nie jest powiedzieć faktycznie, dzięki za grę faktycznie.
Dzięki bardzo. A jak ci się podoba dzisiaj? Tutaj organizacja całego eventu, no jak na razie?
Jest okej, sporo osób przyszło faktycznie, to też jest moje pierwsze OTP i to inaczej w ogóle wygląda, nie?
No, jak wrażenia? Takie jest stresik?
Jest spoko. Na razie są wrażenie, że jestem w Mastersach, jak w ogóle będę seniorem.
Znaczy to, bo to jest możliwe, można się tak zapisać. No to co, mogę ci życzyć powodzenia tylko w następnych rundach, jeszcze można się odkuć.
Dzięki.
Nara. Dzięki bardzo. Spodziewałem się niewiele. Szukałem miedzi, znalazłem złoto. Sebek 5000 gra Durantem. Można grać jumbo kartami?
Można.
Miłego dnia, Damian. Druga runda dobiegła końca. Moim rywalem był Patryk Pawelski, znany i lubiany sędzia, influencer, filantrop, maven tej sceny. Zagraliśmy Mew VMAX na Palkię, Turbo Palkię. Opowiedz nam, jak to przebiegało.
O, niestety Palkia to się schowała niestety w tym grze i boss ciągle ją gonił, więc no niestety Mew VMAX akurat tutaj wygrał. Baco VIP Pass dwa razy w pierwszej turze z twojej strony.
No to trzeba takie rzeczy mieć. Ale ty miałeś Greninja zawsze też.
No. No, Greninja też była. I Mew też na sam początek, więc. No, ale nie wiem, ten VIP Pass coś silniejszy się wydaje. No, ale nie, spoko. Przyjechałem na taki trening na mistrzostwa, bo będziemy tam w Londynie. No, 7 rund to zawsze coś będzie porządne takie jako turniej.
No, porządny trening, nie?
Lepiej niż tam zwykle, jak są nagrody na linii, zawsze fajnie przyjechać i pograć. A w Polsce zawsze fajnie, więc.
Serducho jest jednak tutaj, no.
No, dokładnie. Może się tam mieszka 20 lat, ale jeszcze serce dalej tutaj.
Powiedz mi, które to są twoje Mistrzostwa Polski? Które to jest twoje OTP?
Drugie.
Drugie.
W Toruniu byłem rok temu.
Byłeś jeszcze w Toruniu? No i jak wrażenia?
A te w Bielsku co były, to ominąłem o jeden dzień akurat. Bo w Bielsku byłem rok, mieszkałem.
Rok temu, a przyjechałem w niedzielę, a turniej był w sobotę, więc akurat ominęło jeden dzień.
Ojej.
No, niestety.
I jak ci się ogólnie podobają te turnieje, jak ci się podoba organizacja i tak dalej?
Bardzo fajnie, właśnie lubię, że to po całym kraju jakby jeździ. Tam co było, bo to było Rybnik, Bielsko, Toruń i Kraków teraz ostatnio.
Była Łódź, też była Warszawa, no właśnie tak, różne.
No, tak po całym kraju właśnie, to fajnie mi się podoba. No, fajnie, fajny organizator, tutaj fajnie załatwione wszystko, te nagrody i wszystko. No, super.
Będziesz w topce?
Mam nadzieję.
To nie jest poprawna odpowiedź, mówisz, że będziesz. Będę.
Oczywiście.
Dobra, dzięki za gierkę, powodzenia w następnych.
No, dzięki.
To jest poke quiz z nagrodami i można się ze mnie śmiać, jak coś udzieliłem złej odpowiedzi. Przelatuję przez pytanie. Poznajecie dwa pierwsze? Ja nie wiem, nie sprawdzałem, nie googlowałem, byłem uczciwym zawodnikiem. Dzień dobry, w trzeciej rundzie był moim przeciwnikiem Mikołaj Bydgoszcz.
Dzień dobry. <laughs> Tak.
Jak przebiegała ta gierka? Opowiedz, co ci się podobało, co ci się nie podobało.
Nie podobało mi się to, że jakoś tak nie mogłem dobrać za bardzo supporterów. W pierwszej grze dobrałem wystarczająco basiców, <laughs> ale nie byłem w stanie za dużo zaatakować i zużyłem Star Portal, dokładając do Palki Ice Ridera. I nie miałem już później na Greninja, przez to nawet jakbym chciał gdzieś tam dobić z Greninja, to nie byłem w stanie.
I tak była pierwsza gra, w drugiej wyciągnąłem stadion z top decku i to mnie trochę uratowało.
No.
Wszystko mnie uratowało.
Przełożyłem ładnie.
Tak, jakbyście chcieli, kto ma wam przekładać deck, to Mikołaj, polecamy bardzo serdecznie.
Oj tak.
Jak ci się ogólnie podoba dzisiaj turniej, tutaj, organizacja?
A bardzo fajnie jest. Dużo ludzi przyjechało. Chyba jeden z większych OTP, <laughs> jaki było w Masterach. Fajna organizacja.
Które to jest twoje OTP?
Drugie.
Drugie, czyli był Toruń.
Pierwsze było rok temu w Toruniu.
Toruń. No i jakie spodziewasz się wyniku?
Myślę, że w miarę nie będzie źle. Może nie wejdę do top...
Topeczka będzie?
Zależy. Jakby zależy ile tam...
Mówi się, że będzie. Ja wszystkich muszę tego nauczyć. Trzeba, Polacy, wierzcie w siebie.
To będzie.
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 No i to mi się podoba. W czwartej rundzie moim oponentem był Jerzyk, znany i lubiany. I udało mi się wygrać 2-0. I teraz Jerzyk wam opowie, bo Jerzyk jest bardzo rozgadanym człowiekiem, jak przebiegały te gierki.
Nie grajcie Urshifu. Nie, nie warto.
A coś więcej?
Dwa briki.
No, w zasadzie tak. Ja dobierałem, Jerzyk nie dobierał. Na tej zasadzie te gierki wyglądały. Także skończyliśmy w 20 minut. A powiedz mi, Jerzyku, jak ci się podoba dzisiejszy turniej? Jak to wszystko według ciebie wygląda? 3-1 to jest dalej dobry wynik, dalej walka o topkę.
Dobrze, podoba mi się. Teraz będę miał Winanina, bo 4-1.
Ale dużo, dużo win and inów w takim razie jeszcze. Bo gramy 7 rund, a to była dopiero czwarta.
Tak, ale piąty i później dwa taja chcę wziąć, nie?
A, w ten sposób.
No chyba jak teraz przegram, to muszę dwie wygrać wtedy.
Okej. Jesteś dobrej myśli?
Nie wiem, kurde, dlaczego ja to wziąłem.
Dlaczego? Musisz być dobrej myśli? Masz 3-0, stary, wszystko było dobrze. No teraz zdarzyło się raz, ale to raz na turniej się Zdarza.
No. Dobra.
Ale chciałbym zagrać normalnie tą gierkę, bo jestem ciekawy tego matchupu. To możemy za chwilę zagrać. Chociaż nie, ja bym poszedł coś zjeść jednak. Chodźmy coś zjeść.
No.
Powodzenia, Jerzyku, dalej. Będzie dobrze, będzie dobrze.
Trafić w Polgola i git.
O! <laughs> Traf w niego. Vlog z jedzenia, obiecałem. Także jest. Nie wszyscy jedzą jeszcze, ale jak nie zacznę nagrywać, to niektórzy zdążą już skończyć.
Nie wszyscy jedzą już.
Nie, już to już... Już to już jedzą, nie skończył nikt. Bulbin was oszukuje, nie słuchajcie go. Tutaj przyszliśmy sobie na burgerki i Peter przyszedł na pierogi. Takie dziwne pierogi. Dobre?
To bardziej bułeczki na parze.
Nie takie Pysznie.
Bardzo dobre.
Jak burgerki wam siadły? No to elegancko.
Sander jest chory na głowę. Jego talia to jest...
A ja chciałbym wam pokazać, bo w tym momencie na vlogu znajdzie się stream. Tak wygląda od drugiej strony stanowisko streamerskie. Ja i Reksiu tutaj, pomagający mi w opisywaniu dla was meczu. Wiesz co, jakie RODO podpisywałeś zgody tutaj na wszystko, biorąc udział w turnieju. Także Mateusz Nowosiad wygrywa 1-0, 3-0-3, jeszcze jeden win i topeczka. Dla Mateusza, to się do was uśmiecha. I patrzcie, Team Pierogi. Dwie ostatnie gierki nie grałem. Zajęty byłem streamem, opowiadałem na streamie ShopGracza, komentowałem. Gdyż 4-0-2 daje mi day 2 po prostu top 16. I tak do tego podszedłem, wziąłem dwa ID. I wydaje mi się, że ostatnią gierkę może zagram, może nie zagram, zobaczymy, jak to wyjdzie. Chciałem wam pokazać takie promki za ogólnopolski turniej Pokemon 2020. Najciekawszy Charizard daje 5% zniżki w ShopGraczu. Także jeśli macie takiego, Shopping Dragon, tak się nazywa ten zawodnik. Łukasz, szybkie, niespodziewane przejście, pomyliłeś się. W tym roku Peter nie wygra OTP.
No niestety, co mam powiedzieć, no.
Co zawiodło?
Talia. Myślę, że tory były złe i podwozie też było złe.
Poważni gracze grają w łapanie kotków.
Lepsza gra. I tak
Top 4 seniorów, jakie wrażenia?
No, sprajzowałem dwa Genesecty w ostatniej.
Bywa, pokaż nagrody.
Tutaj boosterki, dostałem sleeve'y, album.
Czekaj, bo ja muszę ostrość złapać, jak się ruszasz, to nie łapię.
No i dostałem prestiż za top 4, więc.
Prestiż się zgadza. I jeszcze dostaniesz 13 zł ode mnie, bo ci wiszę.
A no faktycznie.
Jakub, jak wrażenia z turnieju?
Dobre, bardzo dobre.
Zbieracie ludzi, ja jestem gotowy. No, przepraszam cię.
Dużo lepiej niż wczoraj. Możliwe, że już byłem przygotowany mentalnie i było naprawdę super.
Jaki wynik?
To jest najmniej ważna część tego wszystkiego.
Dobra, opowiadaj, opowiadaj.
Ojej. 1, 3, 1? Czy za mało rund?
Za mało rund, 7 było rund.
To jeszcze jedną więcej w przegranych, albo dwie.
Okej.
No to jest jedną wygrałem, jedną zremisowałem, resztę przegrałem.
Patrzyłeś miejsce, jakie zająłeś?
68. Byłem na 60, ale w ostatnim.
No to na 80 graczy to jest 12 wyprzedzonych.
Cieszę się, cieszę się, naprawdę było dobrze.
Elegancko, jak na pierwszy turniej.
I to było tak, że w tych wszystkich przegranych i tak wygrywałem pewne jakby rundy.
Pojedyncze gierki.
Tak, więc cieszę się.
No to ziomeczku, elegancko.
A widziałem, że prowadziłeś streama.
Prowadziłem. Ja sobie tam tylko gadałem, komentowałem, nie?
Ja nie.
Na tej zasadzie.
O, ej, ale to była robota. Widziałem, jak czujesz, jak ryba w wodzie.
Jak coś? Ja zapraszam. Ja zapraszam.
Nie, dzięki, dzięki. Ja jeszcze na live to jestem za chuda ryba.
A, to wiesz, pogadamy sobie.
Ale planuję, planuję.
W tym momencie zaraz się rozpocznie finał Senior Junior. I to tyle, jeśli chodzi o day one. Wybieramy się na afterek. Pewnie będzie jakieś wejście z afterku. I powiem wam, że nie pamiętam, co mówiłem na streamie, ja nie pamiętam, co mówiłem do filmów. Także to będzie najbardziej chaotyczny film OTP, ale jest fajnie. Idziemy do cyber na after. Woo! Będzie performance, Pokemony! Zróbcie hałas! Chwila trwaj. Właśnie się wybieram na day 2 ogólnopolskiego turnieju Pokemon. Będę to zaznaczał wiele razy jeszcze dzisiaj. Ale najpierw śniadanie. Jeszcze nie wiem, co zjeść, ale coś wymyślę. Zjem, pójdę i rozwalę topkę. Taki jest plan. Albo rozwalę się o topkę. To się okaże. Śniadanko. Już ludzie rozstawieni. Na dzień drugi. Stół streamowany będzie. Jerzyk kontra Reksio.
Wczoraj podałem rękę, nie być na streamie, a dzisiaj już nie darowali.
Widzisz, widzisz.
Jesteś lepszy.
Top 16 się skończyło właśnie w tym momencie. Przegrywam z Aleksem.
No.
Opowiadaj, co się wydarzyło.
No, mój deck jest dobry.
To prawda. Jak?
Na Mew.
No.
No i tyle. Fajny miałeś tego. To miało zadziałać, Dominik myślał, że jest sprytny i zagra tym. Bo nie mam jak tego zabić z hupy nawet z Leonem, ale na szczęście Adapt, Overcome and Perish.
Deoxys, ale... Tak, to... Zapdos zrobił robotę. Wiesz co, spodziewałem się... Nie grasz naprawdę tego Medichama, nie?
Nie gram.
Nie, okej. Te switching cardsy w takim razie nic i tak nie zmieniały, były zwykłymi switchami.
No.
No to mi się podobało, to zagranie z tym Zapdosem, a tego Leona w pierwszej grze się nie...
No. A Mew jest OP po prostu.
No, to prawda, bardzo dobrze się siadało. Dzięki za gierkę, powodzenia.
Fajnie.
Alex okazał się za mocny, ale jako że zająłem pierwsze miejsce po Swissie, to dziewiąte miejsce na Mistrzostwach Polski 2022. Nie jest najgorzej. Tak. I pokażę wam w takim razie finały i wszystko, co się będzie działo. Zaraz top 8. Dzisiaj malutka zmiana setupu do streama. Oddalone jest wszystko. Możemy z Piotrem spokojnie rozmawiać i spokojnie opowiadać o przebiegu gier. Tutaj w top 4 Blask wygrywa, Blask dominuje, Polgol i tak świetny performance. Drugi półfinał ciągle trwa.
A Mata dla finalisty też jest?
Tak jest.
A to dobrze.
A tutaj finał.
To dobrze, to dobrze.
The final countdown.
Ja tylko pamiątkę z tego.
Reksiu, ja mam propozycję. 200 złotowy banknot może też. Nagrywasz?
Ja przyniosę 500.
Mów co chcesz.
To wszystko był jak jeden bardzo długi sen. Dzisiaj mam wrażenie, że...
Ale
No, serio, ja cały dzień jestem w szoku, że tak dobrze mi idzie.
Ale wybaczcie mu, bo to jest Mistrz Polski 2000... Cicho! Mistrz Polski 2022 Blask!
Ale zanim Mistrz Polski, też mamy wicemistrza Polski, któremu szło wyśmienicie, dopóki nie stwierdził, że nie będzie setupował dobrze sobie.
Są dla słabych.
Gratulujemy.
Poszło mi, no.
Proszę bardzo, masz tutaj playmatę, możesz ode mnie odebrać, bo mi brakuje ręki, nie wyhodowałem trzeciej. Masz wicemistrza, czy zostać mistrzem? Proszę bardzo, wicemistrz.
Na YouTube.
Cieszę się, że
To było, miałem home field advantage.
Mało braw było, mało!
Ty, bo zaraz te booster boxy na spłatę kamery pójdą.
Zaraz byśmy stracili mistrza Polski.
To by było dobre.
Oficjalnie. Gratulujemy. Cała reszta nagród dla ciebie. Jeszcze raz gratulujemy. I dzięki bardzo wszystkim za przybycie.
Całemu szopowi było bardzo miło Was gościć w Krakowie. Mam nadzieję, że kolejne turnieje tego typu jeszcze nam się uda zorganizować i równie licznie się pojawicie. Było nam naprawdę zajebiście miło, że Państwo się pojawiliście tak licznie.
Dobra, szczerze? Dobrze, że ten wygrał Blaskownie.
Dziękujemy.
I to tyle, jeśli chodzi o Mistrzostwa Polski. Idziemy chlać. Blask stawia.
No na pewno.
<laughs>
No sprzeda wodki i stawia, no proste.
Dziękujemy wszystkim za obecność, za uwagę. Trzymajcie się.